Szczególnie w obecnych czasach dodatkowy koszt w wysokości 2099 zł może być sporym wydatkiem. Kryterium finansowe nie powinno być oczywiście najważniejszym kryterium wyboru tej czy innej formy antykoncepcji. Jest jednak dla wielu ważnym czynnikiem. Warto więc przeanalizować koszty na tle innych form antykoncepcji, szczególnie w dłuższej perspektywie czasowej. Pokusiliśmy się o dokonanie takiej analizy. Zapraszamy do obejrzenia jej wyników. Patrzymy na koszty przez cały okres. Przyjmujemy, iż przeciętny pacjent ma 30 do 40 lat i będzie aktywny seksualnie jeszcze przez 30 lat. Nie bierzemy pod uwagę opcji niestosowania w ogóle antykoncepcji lub stosowania form nieposiadających dobrze udokumentowanych medycznie wyników oceniających jej skuteczność. Przyjmujemy, iż średnia ilość stosunków w roku wynosi 150. Przyjmujemy, iż wkładki wewnątrzmaciczne są wymieniane co 5 lat. Koszty pojedynczych środków czy usług dodatkowych zostały przyjęte na podstawie dostępnych informacji w popularnych sklepach i placówkach medycznych. Podstawową różnicą pomiędzy innymi formami antykoncepcji dostępnymi w Polsce a wazektomią jest struktura kosztów. W przypadku wazektomii opłata za zabieg jest jednorazowym wydatkiem. Pozostałe analizowane formy, patrząc pod względem pojedynczego zakupu, są tańsze, jednak wymagają stałego stosowania, ponoszenia stałych kosztów. Często oceniając różne produkty czy usługi, nie bierzemy pod uwagę kosztów ukrytych, np. poświęconego czasu potrzebnego na zakup danego środka czy wizytę u lekarza. Pozornie 30 minut poświęcone na spacer i zakup prezerwatyw nie jest problemem. Jeśli jednak pomnożymy te 30 minut przez 12, zakupy raz w miesiącu oraz 30 lat, okazuje się, że poświęciliśmy na tę czynność 180 godzin naszego życia. To dosyć dużo. Nie możemy również zapominać o kosztach emocjonalnych. Głównie chodzi o stres związany z niepewnością co do skuteczności środka, nieregularnego przyjmowania, jeśli chodzi o środki doustne, czy zwyczajnie braku posiadania środka, jeśli chodzi na przykład o prezerwatywy.
Różnica w kosztach długookresowych na korzyść wazektomii nie podlega chyba dyskusji. Co jednak jeśli problemem jest pojedynczy wydatek w kwocie 2099 zł? Zabieg wazektomii można rozłożyć na raty, niwelując miesięczny koszt nawet do kilkudziesięciu złotych. Kwestie tak istotne jak odpowiedzialne planowanie rodziny powinny być rozpatrywane długofalowo. Szersza perspektywa daje znacznie więcej informacji. Niezależnie od ostatecznej decyzji, mamy nadzieję, iż dzisiejsza analiza okaże się pomocna.